Witam serdecznie, słuchajcie, ludziska, co mam na sobie, już jest. Na zamówienie logo mojej strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, taka koszuleczka, bardzo fajna. Jestem zadowolony, ale fajnie by było, jakby jeszcze tutaj dopisać, że to jest na Facebooku, czyli tutaj znak Facebooka. Bo Koncertomanię Jasielską i okolice, tą stronę prowadzę tylko na Facebooku. I oczywiście, kto jeszcze nie zalajkował strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, no to zapraszam do lajkowania, oglądania. Tam, gdzie są zdjęcia, informacje na temat wydarzeń kulturalnych w mieście Jaśle, no i okolicach. Dużo zdrowia, pozdrawiam wszystkich. No i oczywiście, szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy Państwa na kolejne wydarzenia ze stroną na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, fotorelacje i relacje z wydarzeń w mieście Jaśle i okolicach, dożynki, pikniki, festyny, imieniny miast, fotorelacje z tych wydarzeń u nas na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i dodatkowo przygotowaliśmy dla Państwa niespodzianki online już dwudziestego szóstego maja z okazji Dnia Mamy i Święta Rodzin. Mini niespodzianka online ze stroną na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Muzyczna niespodzianka w wykonaniu moim. Nie będę zdradzał szczegółów. Zobaczycie Państwo sami już dwudziestego szóstego maja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Filmik już jest przygotowany, wystarczy udostępnić, dodać i oglądać. Kolejna niespodzianka online ze stroną na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice już od trzydziestego pierwszego maja do pierwszego czerwca, Dzień Dziecka online ze stroną na Facebooku Koncertomania i Jasielska i okolice na wesoło. Oj, będzie cyrkowo, również zobaczycie Państwo sami. Zapraszam do oglądania. I oczywiście zapraszam jeszcze raz do lajkowania, oglądania strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Serdecznie pozdrawiam jeszcze raz. Dużo zdrowia życzę. Szymon Konieczny.